Ponieważ, jak już to wielokrotnie wspominałam ostatnimi czasy, uważam, że w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim, na maturze pojawią się Dziady, część trzecia, to postanowiłam Wam ułatwić zadanie i troszkę o tych dziadach poopowiadać. Dzisiaj motyw oniryzmu, czyli snu. Zapraszam. Tak naprawdę to, co nas interesuje w dziadach, jeśli chodzi o motyw snu, czyli oniryzm, to są dwie sceny. Widzenie księdza Piotra, które możemy spokojnie potraktować jako właśnie takie widzenie senne, także poprzez didaskalia, jakie zostawia nam Adam Mickiewicz na koniec sceny widzenie księdza Piotra, bowiem zobaczcie, jaka tutaj do nas trafia informacja na koniec mesjanistycznego widzenia. Mamy tutaj, że bohater zasypia. Może zmienię kolor, bo tak jest mało widoczny ten, to ten będzie, o, ten będzie lepszy, zasypia. Ta scena następna, tutaj, którą warto, właściwie trzeba wspomnieć w kontekście motywu snu, jest sceną szóstą i to jest, tak często zresztą nazywana, słusznie, sen senatora, oczywiście Nowoslicowa. Znajdujemy się w pokoju sypialnym, a diabły, Belzebub rozmawiają no właśnie o tym, co się w czasie tego snu senatora będzie działo. I specjalnie używam słowa działo, bo nam, czytelnikom, przypomnę, że dramat romantyczny to dramat asceniczny, z założenia pisany do czytania, a nie do wystawiania na scenie. Więc nam, czytelnikom, Mickiewicz specjalnie daje wgląd, no, niejako w duszę obu tych bohaterów, zarówno księdza Piotra, jak i senatora. Dzięki temu charakterystyka tych bohaterów jest pogłębiona. My widzimy dokładnie, co, mówiąc kolokwialnie, w duszy gra tymże bohaterom. Widzimy wyraźnie, że sen senatora przedstawia bohatera um, oportunistę, karierowicza, z gruntu złego, niegodziwego, któremu zależy wyłącznie na karierze, ale takiej karierze, która budowana jest na strachu, przemocy i, i, i braku szacunku. E, natomiast ksiądz Piotr jawi się jako bohater błogosławiony, dobry, który dba o naród i to właśnie jemu Bóg ześle widzenie, o które prosił, a właściwie o które żądał Konrad. Nie będziemy analizowali samych widzeń czy snów tychże bohaterów, jednak skupimy się, bo rozmawiamy o funkcjach, a nie o treści tego motywu snu, skupimy się na tym, co dzieje się Po obu tych scenach. Przedstawię Wam wypowiedzi aniołów. One wypowiadają się po widzeniu księdza Piotra oraz diabłów. One wypowiadają się po śnie senatora. Zwróćcie uwagę, że Mickiewicz w obu tych wypadkach schodzą widomie, zstępują widomy. To znaczy, że czytelnik ma sobie wyobrazić, iż rzeczywiście te postacie fantastyczne, metafizyczne znajdują się w tej samej przestrzeni, w której bohaterowie, w której śpiący ksiądz Piotr i w której śpiący senator się znajdują. Zobaczmy, co mówią nam te postacie. Otóż aniołowie usnął, co wiemy już z didaskaliów, bo wiemy, że bohater zasnął. I cóż zamierzają uczynić bohaterowie, aniołowie? Wyjmijmy z ciała duszę, jak dziecinę senną z kolebki złotej i zmysłów sukienkę lekko zwleczmy. A co mówią diabły o duszy senatora? Teraz duszę ze zmysłów wydrzem, jak z okucia psa złego, lecz nie całkiem. Nałożę kaganiec, na wpół zostawię w ciele, by nie tracił czucia. Co się zatem okazuje? Że czynności, które będą wykonywały te postacie metafizyczne, nadprzyrodzone, są takie same. To znaczy w czasie snu bohatera niejako odklejają duszę od ciała, wyjmują ją i zobaczcie, co robią z tą duszą. Aniołowie z duszą księdza Piotra, lećmy, jasną duszę nieśmy w niebo trzecie, ojcu naszemu złożyć na kolanach dziecię. Niech uświęci sennego ojcowską pieszczotą. A co się dzieje z duszą eh, senatora? Eh, wleczmy tę duszę aż na świata kraniec, mówią diabły, i co tam się będzie działo? I tam złe psisko uwiążem, tam pracuj ręko moja, tam świstaj mój biczu, czyli ta odklejona dusza od y, ciała bohatera jest prowadzona w jakieś nadludzkie przestrzenie, pozaziemskie. Dobrego bohatera, bohatera pozytywnego, księdza Piotra, dusza złożona jest na kolanach ojca, jak to zwykle bywa, że ojciec swoje własne dziecię bierze na kolana i e, z ojcowską pieszczotą e, przytula, całuje, e, tuli, pieści. Natomiast zła dusza złego bohatera, senatora, trafia gdzieś na pogranicze świata i tam na wzór e, złego psa, tę metaforę stosują diabły, szatany, e, uwiązana zostaje bita, męczona i dręczona. A zatem sen okazuje się, że nie tylko charakteryzuje naszych bohaterów, ale jednocześnie zapowiada, co stanie się z duszami tych bohaterów po śmierci. Domyślamy się, że ksiądz Piotr zostanie zbawiony, a mm, dusza senatora będzie potępiona.
Co dzieje się dalej? Przed ranną modlitwą duszę wrócim życiu i znowu w czystych zmysłów otulim powiciu, złożę w ciało jak w kolebkę złotą. A co z duszą senatora? Nim trzeci kur zapieje, musim z tej męczarni wrócić zmordowanego, skalanego ducha, znowu przykuć do zmysłów, jak do łańcucha i znowu w ciele zamknąć jako w brudnej psiarni. Czyli sytuacja identyczna. Dusze bohaterów przed świtaniem zostają włożone <laughs> z powrotem do ciała, no a bohaterowie pewnie się obudzą. Różnica w obrazowaniu pomiędzy tymi dwoma sytuacjami polega na zastosowanych metaforach. Zobaczcie, aniołowie mówią, że duszę z ciała księdza Piotra wyjmą jak dziecinę z kolebki złotej, a księdza Piotra jak z okucia psa złego. W obu wypadkach stosuje Mickiewicz porównanie, ale oczywiście to, do czego porównuje to wydarzenie wydarcia duszy ze zmysłów, z ciała, no oczywistym jest, że prezentuje inne przestrzenie. Dla księdza Piotra są to właśnie kolebka złota, to jest dziecina, prowadzenie duszy na kolana Boga Ojca, a w przypadku senatora jest to metafora złego, niedobrego psa, na którego nakłada się kaganiec, którego się przywiązuje i dręczy, męczy biczem. Później ta dusza powraca do ciała i ponownie aniołowie używają tego typu metafor. Znowu tę duszę w czystych zmysłów otulim powiciu, złożę w ciało jak w kolebkę złotą, a w wypadku senatora przykuć do zmysłów jak do łańcucha, znowu w ciele zamknąć jako w brudnej psiarni. To, na czym należałoby się skupić, no to właśnie te dwa elementy, że bohaterowie są dogłębnie charakteryzowani poprzez motyw snu. Jeszcze raz widzimy, gdybyśmy nie zauważyli po wcześniejszych scenach, widzimy, że ksiądz Piotr jest bohaterem dobrym, a senator bohaterem złym, okrutnym, niegodziwym oraz że już za życia nam czytelnikom, za życia tych bohaterów, nam czytelnikom e, autor podpowiada, że ksiądz Piotr to e, będzie bohater zbawiony, a senator prawdopodobnie potępiony. Czy Mickiewicz wymyślił taki, e, taką funkcję snu? No, możecie się domyślać, że pewnie nie. Zapożyczył ją od istniejącego motywu w kulturze, pojawiającego się już wielokrotnie. Tak naprawdę należałoby sięgnąć do antyku. Jak to zwykle bywa, jeżeli chcemy wyjaśnić pochodzenie jakiegoś motywu albo gatunku, to sięgamy albo do Biblii, albo do mitologii. W tym wypadku sięgniemy do mitologii greckiej i przypomnimy, że Morfeusz Bóg snu według mitologii miał mieć dwóch synów. Byli to bracia bliźniacy, według niektórych mitów w ogóle byli bez ojca, ale ważniejsze właśnie niż jest to, niż to, czy mieli ojca, czy nie, kim byli dla siebie, braćmi, byli to bracia bliźniacy i kim oni byli i co reprezentowali. Jeden z nich nazywał się Hypnos i stąd dzisiaj hipnoza, był bogiem, bożkiem snu, a drugi nazywał się Thanatos i był bogiem, bożkiem śmierci. To, co nas interesuje, to takie przeświadczenie, że Bóg snu i Bóg śmierci to bracia, więc sen i śmierć to bracia. W podobny sposób motyw snu prezentował Jan Kochanowski w renesansie, co nas nie dziwi, bo renesans to przecież odrodzenie antyku. I zwróćcie uwagę, że już w pierwszych wersach swojej fraszki do snu Kochanowski mówi tak: śnie, który uczysz umierać człowieka i ukazujesz smak przyszłego wieka. A zatem według Kochanowskiego, no podobnie jak według prawdopodobnie antycznych wierzeń, sen jest zapowiedzią śmierci. W czasie snu dusza, i zaraz zobaczcie, co się dzieje, ponieważ śmiertelne ciało zasypia, to dusza sobie pobuja mało. Kochanowski nie wspomina o zaczątkach zbawienia albo potępienia, mówi raczej o przenoszeniu duszy w jakieś takie inne rejony i to, są, to się znajduje w tych wersach, no, niż byłoby to dostępne śmiertelnemu ciału. No ale zapowiada, zobaczcie na sam koniec, że ciało, które odpoczynek woli, niechaj tymczasem tęsknicy nie czuje, a co to nie żyć, w czas się przypatruje. No mimo wszystko zauważa Kochanowski właśnie te elementy, które w Dziadach części trzeciej też znajdziemy, że sen uczy umierać, jest przygotowaniem do śmierci, niejako jest bratem śmierci. Moglibyśmy użyć tej antycznej metafory. Także w Trenach, kiedy opisuje podmiot liryczny zbolały ojciec swój ból, żal i tęsknotę do córki, która zmarła, porównuje tym razem śmierć do snu. Ta śmierć, pisze Jan Kochanowski w Trenach, jest snem twardym, żelaznym, nieprzespanym, który ujął Urszulkę. No i oczywiście sen nieprzespany to jest sen, z którego się nie można obudzić. No właśnie śmierć. Ta metafora też jest nieprzypadkowa, no jeśli poznamy chociażby tę fraszkę, którą widzicie na ekranach. Ale to nie wszystko. Widzenie człowieka jako istoty niejako zlepionej, ale nie na stałe i nie na zawsze, z ciała i z duszy, prezentował święty Augustyn. Tutaj obraz zaczerpnięty z Wikipedii, z domeny publicznej. No właśnie święty Augustyn, biskup, tak widziany przez tego oto artystę, przez tego autora.
Zanim stał się świętym Augustynem <laughs> i doktorem ojcem Kościoła, no to był z punktu widzenia chrześcijan wyznawcą sekty Maniego, należał do tak zwanych Manichejczyków. I w takim dużym skrócie Manichejczycy wierzyli w to, że świat składa się z dwóch pierwiastków, dobra i zła. I o dziwo, <laughs> te dwa pierwiastki no, są w takim stanie permanentnej wojny, walki i no, gdzieś człowiek pośrodku się znajduje. Kiedy święty Augustyn doznał iluminacji, jak sam twierdzi w wyznaniach, czyli oświecenia łaską Boga, no to stał się właśnie piewcą, wyznawcą, obrońcą chrześcijaństwa, ale przełożył te swoje dawne wyznania no właśnie na wiarę chrześcijańską i stworzył program takiej wiary, często się mówi, przepełnionej wojną czy chaosem. No, to, to człowiek ma być przepełniony niejako tymi elementami, ponieważ święty Augustyn tłumaczy, że ciało jest właśnie no, niejako bardziej ziemskie, przywiązane do doczesności, chce zjeść, chce się przytulić, no stąd ulega pokusom, grzeszy, a dusza z kolei no, jest niejako uwięziona w ciele i wręcz nie może się doczekać, żeby trafić do prawdziwego istnienia, do przestrzeni życia cudownej, wspaniałej, którą oczywiście będzie bytowanie z Bogiem, o ile uczynki tego człowieka na to pozwolą i łaska Boga, która, przypomnę, według chrześcijan decyduje o tym, kto jest zbawiony, a kto potępiony. Podobną wizję zresztą roztaczał Mikołaj Sęp-Szarzyński w sonecie czwartym o wojnie naszej, którą wiedziemy z szatanem, światem i ciałem, bo tam pisał, że człowiek jest wątły, niebaczny i rozdwojony w sobie. To rozdwojenie no właśnie na ciało i na duszę tak należałoby rozumieć. I ta dusza, zresztą o tym też pisze wprost Mikołaj Sęp-Szarzyński, że no właśnie ciało jest domem dla duszy, takim powiedzmy, że tymczasowym, doczesnym, a dusza no oczywiście marzy, by wojować i wygrać tylko u boku Boga, Króla Powszechnego, jak, i prawdziwego pokoju, jak nazywa go w tym swoim sonecie. I ten pogląd świętego Augustyna można nazwać, czy właściwie trzeba, moi drodzy, nazwać słowem dualizm, czyli takie przeświadczenie, że człowiek jest istotą złożoną <laughs> niejako z dwóch elementów, nieśmiertelnej duszy, oczywiście pochodzącej od Boga, i ciała niestety doczesnego, zmysłowego, czyli reagującego na bodźce zmysłowe, ale też i niestety na pokusy. Ten dualizm i wiara w to, że człowiek żyje w świecie przepełnionym tymi dwoma pierwiastkami dobra i zła. No, w Dziadach części trzeciej też zobaczymy, no chociażby jest to psychomachia, czyli wojna, walka o duszę bohatera, którym jest Konrad, zwłaszcza w Wielkiej Improwizacji to widzimy, kiedy siły zła, te głosy, duchy z lewej strony, z siłami dobra, z głosami, duchami z prawej strony walczą o, o duszę Konrada. Ale to już jest zupełnie, zupełnie inny temat. Czemu więc służy motyw snu, oniryzm w mm, Dziadach części trzeciej? Na pewno charakteryzuje głębiej i mocniej bohaterów. Widzimy jeszcze bardziej, jeszcze wyraźniej, że ksiądz Piotr to bohater dobry i e, prawdopodobnie zbawiony zostanie po śmierci, natomiast e, senator to oczywiście postać niegodziwa, zła, prawdopodobnie po śmierci potępiona. I właśnie to, co ma się wydarzyć z tym duszami tych bohaterów po śmierci, zapowiadają sny. W takim wypadku Mickiewicz nawiązuje do i motywów antycznych, wierzeń, że Hypnos i Thanatos to bracia, sen i śmierć to bracia. Do tego typu elementów nawiązywał także chociażby Jan Kochanowski we Fraszce do snu, także w Trenach znajdziemy te elementy. Natomiast mm, przekonanie, że no właśnie tę duszę ludzką można odkleić od ciała, chociażby we śnie, Mickiewicz zapożycza od świętego Augustyna, którego, do którego elementy nawiązania znajdziemy także w twórczości Mikołaja Sępa Szarzyńskiego, chociażby w sonecie czwartym. Mam nadzieję, że udało mi się to Wam wyjaśnić i pokazać w sposób jak najbardziej jednoznaczny. Jeżeli są jakieś pytania, to piszcie, a jeżeli są jakieś tematy, fragmenty lektur, utworów, których nie rozumiecie i chcecie, żebym o tym zrobiła następne wideo, to też dawajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia!